Dzisiaj będziemy zastanawiać się, co wspólnego ma stalking z reniferkami.
O tym dowiemy się z serialu Reniferek.
Gosia Steciak w Serial Killers.
Maciek Łuka
Zapraszamy. Słuchaj, tak się wczoraj zastanawiałem, przygotowując się do tego serialu, jak powiedziałaś, że to jest nasz trzeci program o stalkerach, że coś jest faktycznie na rzeczy, że taka figura prześladowcy przyciąga twórców filmowych, przyciąga nas i twórców filmowych i serialowych, ale Reniferek jest trochę chyba innym kalibrem niż serial Ty, który omawialiśmy tutaj wspólnie.
przyciąga nas. Oj tak, zdecydowanie. To jest w ogóle serial pełen niespodzianek. Od samego tytułu, który może być taki zwodniczy, może się kojarzyć ze świętami, z dziećmi, z czymś miłym, pluszowym.
Zabawą, tak.
Tak. Nie, to nie jest ten serial. E, więc ja też nie, weszłam na nie, do niego tak trochę nie do końca wiedząc, o co chodzi. Wiedziałam, że to jest serial, który jest teraz bardzo popularny i że opowiada właśnie o stalkingu, więc się spodziewałam jakiejś takiej narracji trochę true crime, trochę komedia, bo tak to było reklamowane, ale dostałam coś, czego się w ogóle nie spodziewałam i to jest chyba największa, największy atut tego.
Mhm. No serio, tak było to reklamowane jako komedia? No nieźle, to jest faktycznie jako czarna komedia.
Czarna komedia może.
Myślę, że zanim zaczniemy omawiać tak dokładnie serial krok po kroku, to warto tutaj wspomnieć, że pomysłodawca tego serialu i odtwórca głównej roli, Richard Gadd, twierdzi, że cała historia wydarzyła się naprawdę, tak? Że to wszystko mu się przytrafiło. Podkoloryzował tylko pewne, pewne zdarzenia, pewne elementy fabuły, głównie po to, żeby chronić tożsamość bohaterów tego serialu z prawdziwego życia, ale jak już się dowiedziałem, fani serialu powoli na własną rękę zaczynają, zaczynają szukać, kto jest kim. No przede wszystkim interesuje ich tożsamość e, stokerki, czyli Marty. No ale my się nie będziemy tutaj tym zajmowali. Myślę, że nie będziemy dochodzili, co jest prawdą, co się wydarzyło naprawdę, a co nie. E, zajmiemy się samym serialem. E, no i cóż, no jest to coś, co mnie niesamowicie rozwaliło emocjonalnie.
Tak. <laughs> To jest, że w ogóle to jest właśnie serial niespodzianka, bo po pierwsze dawno Netflix nie miał takiej produkcji, która by była tak oryginalna, tak nieprzewidywalna i też tak stworzona dla dorosłego widza, bo ja dopiero po jakimś czasie zobaczyłam, że to jest serial osiemnaście plus i słusznie. W ogóle zero znanych twarzy, wręcz jakiś praktycznie debiut taki telewizyjny dla, dla Gadda, który wcześniej był stand-uperem, robił jakiś one-man show w Edynburgu i, i właśnie taka historia, która po kolei otwiera jakieś kolejne warstwy. Na początku zaczyna się to trochę, ja miałam takie skojarzenie, które wyjdzie bardzo, bardzo niezręcznie tutaj, ale myślałam sobie, że to jest takie trochę może jak Love Judda Apatowa, że oni się poznają, trochę się nie mogą dograć, a potem to skręca bardzo szybko w kierunku fatalnego zauroczenia, ty i tak dalej, a kończy się jak e, mogę cię zniszczyć, obiecująca młoda kobieta, crazy ex-girlfriend, mamy to wszystko jakby wymieszane.
Tak. Tak, tak.
Taka opowieść właśnie o radzeniu sobie z traumą, z przemocą i o tym, że jesteśmy bardzo skomplikowanymi istotami. Trudno jest jednoznacznie powiedzieć, kto jest dobry, a kto jest zły, kto ma coś na sumieniu i, i jakoś to tak ocenić. I ogromnym atutem tego jest właśnie sposób, w jaki e, Gadd o tym opowiada, bo, bo ta narracja się snuje po prostu tak meandrycznie, że, że właściwie nie wiadomo, co się wydarzy za chwilę.
Tak, ma bardzo wiele poziomów, tak jak powiedziałaś. Nasza redakcyjna koleżanka Dorota Kostrzewa napisała w swoim komentarzu do oceny, że jest to właściwie taka podróż po mrokach ludzkiej, ludzkiej psychiki. No i rzeczywiście to jest chyba najlepszy opis do tego serialu, ponieważ on porusza tak wiele, wiele trudnych problemów, jak właśnie stalking, jak trauma, jak jakieś takie kwestie związane z własnymi lękami, poczuciem winy i tak dalej, i tak dalej.
W ogóle choroby psychiczne też.
Choroby, psy- choroby psychiczne generalnie. Może tak skróćmy pokrótce, jak to się w ogóle zaczyna, tak? Główny bohater, czyli Donny, początkujący stand-uper, chociaż on właściwie nie jest takim początkującym stand-uperem, on już jest kilka lat w branży, tylko po prostu nie najlepiej, nie wychodzi mu, nie najlepiej mu idzie i musi pracować na co dzień w jakimś tam barze w Camden w Londynie.
Donny? Nie wychodzi mu.
Tam spotyka na swojej drodze Martę, zrozpaczoną Martę, no, nad którą po prostu, do której czuje litość i postanawia jej postawić herbatę, bo ona twierdzi, że nawet na to jej nie stać w tym barze i zaczyna się cała spirala zdarzeń, które na pierwszy rzut oka prowadzą nas do takiej być może refleksji, że właśnie oglądamy no, jakąś taką jedną z wielu historii o terrorze związanym ze stalkingiem, tak? Ale jest nic bardziej mylnego. Im dalej w las, tym się bardziej okazuje, że to jest tak naprawdę historia przede wszystkim o Donnym i o jego demonach.
Tak, bo, bo to pierwsze spotkanie, które się wydaje takie przypadkowe, on wstawia jej herbatę jako taki akt litości. Bardzo szybko okazuje się, że ta relacja bardzo trudno jest ją zaszufladkować jednoznacznie, bo niby to jest z jednej strony stalkerka i ofiara, ale Donny też przyznaje bardzo szczerze, że jemu to jakby ta uwaga Marty schlebia w jakiś sposób, że on po prostu potrzebuje tego, że ma tak niską samoocenę, że jakby chce nawiązywać relację ze swoją stalkerką, bo już w pierwszym odcinku dowiadujemy się, że tam nie ma żadnych niespodzianek, on wygooglał nazwisko tej osoby i okazuje się, że to jest skazana stalkerka, więc on mimo wszystko postanawia ją dodać do znajomych na Facebooku, spotyka się z nią, rozmawia, bo i właśnie tutaj okazuje się, że no to jest taka właśnie historia o tym, jak sobie radzić z przemocą i, i z chorobami psychicznymi, że, że właśnie bohater czuje litość do tej bohaterki, ale też z drugiej strony wie, że jest niebezpieczna, natomiast dopiero kiedy sytuacja już bardzo wymyka się spod kontroli, kiedy, kiedy Marta no właśnie zaczyna atakować jego bliskich, wtedy dopiero pojawia mu się jakaś lampka, że należy to zgłosić, ale bardzo długo
Tak, tak, oczywiście. Tak, jest, jest trochę już za późno, no nie? Ale to chciałbym się trochę zatrzymać przy tym, co powiedziałaś, że on właśnie ma dużo tych czerwonych flag na początku serialu, ale nic z tym nie robi. To jest fascynujące właśnie dlaczego. Z jednej strony to jest to uczucie żalu, tak? Tak się zaczy- od tych słów właściwie zaczyna się ta jego, ta jego powieść, ta jego narracja. Było mi jej żal, to jest pierwsze, to jest pierwsze, co poczułem, tak?
taka toksyczna empatia.
Toksyczna empatia, a, a druga rzecz to jest y, taka dziwna potrzeba posiadania jej w swoim życiu. To jest właśnie naj, najciekawsze pytanie właśnie, dlaczego on, on czuje potrzebę, żeby ona była w jego, w jego życiu. Myślę, że to całe ignorowanie tych różnych sygnałów, czerwonych flag y, najbardziej zostaje wyjaśnione y, nam, kiedy Nie tylko poznajemy odcinek czwarty, do którego zaraz przyjdziemy, ale też kiedy on wchodzi w relację z Terry, czyli transpłciową osobą, z którą zaczyna się spotykać i wtedy uwydatniają się te wszystkie takie złe, złe emocje, które tkwią w Donnym, czyli właśnie lęk, wstyd, strach i tak dalej. Tam jest taka fantastyczna scena, jedna z moich ulubionych, kiedy oni wracają razem z randki i on czuje się już tak przytłoczony całą tą sytuacją związaną i z Martą, i z tym, że ma jakiś bagaż doświadczeń za sobą i tym, że inni ludzie go oceniają, że w momencie, kiedy się otwierają na chwilę drzwi od tego metra, on stoi tyłem do tych drzwi, wykonuje krok wstecz i to super obrazuje i jego położenie, ale też taki generalny obraz osób będących w jego stanie, że zamiast jakby sięgnąć po to szczęście, które jest na, na wyciągnięcie ręki, robisz krok wstecz i tkwisz też w takim martwym punkcie. Tak samo jak on tkwi w tym, w tym domu yy, mamy swojej byłej dziewczyny.
Były dziewczyny, tak. Ale Terry jest bardzo ciekawą tutaj postacią, bo ona jest właśnie rewersem Marty. To jest osoba, która też jest psycholożką, więc ona punktuje wszystko, co Donny robi, tak to pomaga nam też go lepiej zrozumieć.
Tak.
Ona robi takie dziury w tej jego personie, zanim my się dowiemy, dlaczego Donny zachowuje się tak, jak się zachowuje, bo właśnie no, jest taką osobą, która wydaje się, że jest zupełnie nieracjonalna i która właśnie cały czas sabotuje swoje, jakby swoje prawo do szczęścia i do rozwoju kariery. No i dowiadujemy się w tym czwartym odcinku, dlaczego tak się dzieje. I to jest chyba jeden z najbardziej wstrząsających odcinków telewizji, jaki widziałam ever.
Ever. Tak, tak.
No i jest to, jest to, jest to opowieść o po prostu napaści seksualnej i sposób, w jaki to jest też sfilmowane, z taką, z ogromnym szacunkiem dla ofiary. To jest też niesamowite, że można, że można opowiedzieć o czymś właściwie nie pokazując. Kojarzy mi się to z Patrykiem Melrose'em, gdzie był podobny temat i tam, i tam kamera, kiedy, kiedy to dotyczyło bohatera, kamera po prostu odjeżdżała i oglądaliśmy chyba jaszczurkę na suficie.
Mhm. Tak, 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 tak.
Bohater po prostu odcinał się od swojego ciała, żeby po prostu skupić się na jakimś detalu. I tutaj jest to, jest to opowiedziane bardzo podobnie. Ja pamiętam, że kiedy zobaczyłam po raz kolejny gdzieś w jakimś omówieniu tego serialu jedno ujęcie, gdzie jest po prostu dłoń na plecach, po prostu całe moje ciało się już, wiesz, sztywniało, skurczyło, więc jakby mniej znaczy więcej.
Mhm. Sztywniało. E, oczywiście i też fantastyczne jest pokazanie tego całego procesu, tak? Czyli to, jak e, ofiara wraca do sprawcy, ale jednocześnie twórcy nie dają ci, nie dają ci wszystkich odpowiedzi. Mam na myśli to, że ty jesteś świadkinią tego, tego strasznego procesu wciągania e, ofiary do tego, do tego mieszkania, które wygląda trochę jak e, po prostu jaskinia jakaś taka.
Groomingu.
E, Donny jest tam faszerowany narkotykami, raz po raz wykorzystywany seksualnie. Ale wciąż jest bardzo, bardzo wiele niewiadomych. Natomiast ten odcinek totalnie zmienia ci optykę, jak patrzysz na tego bohatera i zrozumienie, czemu on zachowuje się w, w taki, a nie inny sposób, oraz optykę trochę na opowieść, tak? Bo to jest jakiś rodzaj kolejnej wolty, jaka się dokonuje.
Tak, bo on też właśnie mówi w pewnym momencie, że Po takich doświadczeniach osoby, które prze, przeżyły taką traumę, to właśnie jesteś taką gąbką, która przyciąga różnego rodzaju połamanych, właśnie toksycznych, złych ludzi i on też ma wielkie wyrzuty sumienia. Na przykład ta scena mnie strasznie poruszyła, kiedy on idzie w końcu zgłosić Martę na policję i mówi, ale jak ja mam zgłosić na policję ją, jeżeli nie zgłosiłem jego, swojego oprawcy.
Tak. Tak, tak.
I to jest właśnie, to pokazuje właśnie jakiś taki dylemat i w ogóle niemożność pogodzenia się z tą całą traumą i jakby pójścia dalej i zrobienia, jakby uporządkowania tego swojego życia. I myślę, że, że serial bardzo, bardzo szczerze o tym opowiada i to jest tym bardziej niesamowite, że to jest osoba, której się to przytrafiło, która jakby napisała o tym, e, zrobiła serial i jeszcze zagrała tę scenę, zagrała to wszystko, więc e, ja nie wiem, czy, czy Richard Gadd jest, e, czy wszystko u niego dobrze, mam nadzieję, że tak, ale no wymagało to niesamowitej odwagi i jakiejś takiej też, no ta szczerość, ta szczerość zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo on siebie nie wybiela tutaj.
E, tak. Tak, tak, to jest potężny ciężar, ale być może jest tak, że to wystąpienie, które następuje potem, ta wielka scena tego monologu, kiedy on e, postanawia się otworzyć, dokonać takiej maksymalnej ekspozycji przed swoją widownią podczas stand-upu, e, no jest po prostu rozdzierająca, tak? On tam opowiada już o wszystkim, o tym, co przeszedł jako początkujący stand-uper, o napaści seksualnej, opowiada o Marcie w końcu i paradoksalnie wtedy jego kariera zaczyna, napiera rozpędu tak naprawdę, więc jest to jakieś uwalniające, ale wciąż jakby no nie powstrzyma to przed destrukcyjną siłą Marty, co prowadzi go z kolei do tego, żeby ostatecznie jakoś poradzić sobie z tym, z tym problemem.
Napiera rozpędu.
I to, co on robi, jest fantastyczne, bo on zaczyna zbierać te wiadomości głosowe na pierwszym poziomie, żeby przede wszystkim szukać dowodu na jej, na jej uczynki, ale zaczyna też je katalogować emocjonalnie i tworzy taką mapę, mapę Marty.
Tak. Ale to jest też niesamowite, bo dlaczego on to kataloguje? Z jednej strony dlatego, że chce, ale też pokazuje, to jest taki wątek poboczny tego, że policja jest trochę bezradna, jeżeli chodzi o te zgłoszenia, bo to jest też ciekawe odwrócenie e, często no, no, tych, tych biegunów, że to mężczyzna zgłasza, e, jest jakby odpada cały wątek tego, że, że, że nie można, nie można zgłosić stalkingu, czy jakby nie można działać, dopóki nie pojawi się jakaś taka wyraźna groźba.
Bezradna, tak. Tak, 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 tak.
Bo jakby sam fakt, że kobieta stalkuje mężczyznę, nie wystarcza, żeby założyć, że na przykład dojdzie do jakiejś przemocy. Tam policjant coś takiego mu mówi i w pewnym momencie też właśnie tak, że, że nie ma też jakby zasobów, żeby przeanalizować te wszystkie maile.
Tak. Musi być to wprost zwerbalizowane.
Tam jest przecież chyba czterdzieści tysięcy maili Marta wysłała, kilkadziesiąt, tak. Kilkaset nagrań już na pocztę głosową, jakieś wiadomości. No i bohater jest zmuszony sam to analizować, żeby znaleźć fragment, który będzie wisienką na torcie, żeby policja mogła zacząć w ogóle działać.
Tak.
Jest to przerażające.
Przerażające i słuchać tak naprawdę godzinami tego potoku słów, no i y, wszystko zmierza do tego rozdzierającego finału, kiedy on y, wreszcie zaczyna rozumieć tak naprawdę Martę i my zaczynamy ją rozumieć. I tu jest dla mnie, twórcy się wznoszą na taki naprawdę wyższy poziom humanizmu, gdzie nie osądza się ani jednej, ani drugiej strony, nie stawia się jednoznacznych wyroków tak naprawdę. Jest ta przepiękna finałowa scena, w której On słucha opowieści Marty o genezie, y, genezie tego pseudonimu Reniferek, tak?
Pseudonimu.
I zaczyna po prostu płakać w tym barze. No i mamy do czynienia z tą przepiękną po prostu klamrą, w której barman do niego podchodzi, pyta się, co podać. On prosi o drinka, ale okazuje się, że nie ma, nie ma kasy, tak? I, i barman wyciąga do niego tę pomocną dłoń. No jest to po prostu coś absolutnie e, fantastycznego.
Bardzo, bardzo zgrabnie zrobione.
No i oczywiście zasługa w tym aktorów, nie powiedzieliśmy tutaj za, za dużo o Jessica Gunning, która fantastycznie oddaje Martę i po prostu my nie, my nie czujemy do niej jakiegoś takiej jednoznacznej, jednej konkretnej emocji, tak? Ona...
Tak, bo wydaje mi się, że właśnie to można było bardzo łatwo położyć ten serial, gdyby był zły casting.
Tak.
A Jessica Gunning jest, to jest podobno jedna z lepszych brytyjskich aktorek, która jest bardzo niedoceniana i ten serial jakoś w końcu daje jej szansę, żeby mogła rozbłysnąć, bo ona jest no, niesamowita, jest jednocześnie urocza, jakby zalotna, przerażająca.
Ale też odpychająca.
Tak, jakby tam jest całe spektrum emocji, że nie dało się zaszufladkować tej bohaterki tak, w tych, tak jak w tych narracjach dotychczasowych o stalkerkach. Jak to nie jest Glenn Close z Fatalnego Zauroczenia.
Tak.
To nie jest jakaś taka wariatka, która nagle, wiesz, gotujący się króliczek i tak dalej, chociaż ma to wszystko w sobie, ale potrafi to tak zagrać, że, że właśnie jest całe spektrum tych emocji, możemy jej współczuć, możemy trochę z nią sympatyzować, trochę się zastanawiać, co ten Donny w ogóle z nią robi.
Tak.
No jest też przerażająca, jest osobą, która potrzebuje pomocy.
Słuchajcie, całe spektrum emocji, fantastyczny casting, fantastyczna opowieść, serial, wyzwanie chyba możemy powiedzieć, ale warto je podjąć.
Tak, myślę, że tak. Jeżeli jesteście gotowi, jeżeli macie ochotę zmierzyć się z trudnymi emocjami, ale też doświadczyć czegoś bardzo oryginalnego we współczesnej telewizji, to polecamy.
O tak. Polecamy.